Wiele osób zastanawia się, z czego zrobić jakiś żywopłocik, żeby się odgrodzić, czy od sąsiada, czy to od drogi. Tak jak tutaj wiadomo, najbardziej popularne sposobem jest sadzenie tui szmaragd. Tak jak tutaj w tym przypadku tuje rosną około 8-9 lat. Raz były tylko skracane, żeby je troszkę podrównać, tak jak widać. Do pewnego momentu są gęste. Tutaj już mamy nowe odrosty z tamtego roku po przycinaniu czubków. Sadzone w odległości 60 cm, tak jak tutaj widać, już ładnie się nam wzrastają. Jeżeli byśmy chcieli szybciej, żeby nam się żywopłot zrobił, żeby się odgrodzić, no to możemy je posadzić co 50 cm, ale myślę, że 60, czy nawet 70 z czasem się zrosną. Wiadomo, im gęściej, no to tym szybciej nam tutaj ten prześwit się nam zmniejszy. Tak jak tutaj widać, ładnie wybarwione, raz nawiezione. Drugim sposobem, myślę bardziej takim już nowszym, jest posadzenie jakichś drzew liściastych. Każdy się zastanawia teraz, czym by to posadzić, co by tutaj zastosować, żeby ładniej wyglądało, troszkę inaczej jak wszyscy. Wiadomo, że można drugim sposobem, takim też tujowatym, no to tuję brabant posadzić, ale to już ono jest moim zdaniem już trochę przeżytek. Było to młode 20 lat temu, 15. Później weszły szmaragdy, a teraz już wchodzą już drzewka liściaste. Fajnym sposobem jest posadzenie buka. Mamy dwie odmiany kolorów. Ja to może zademonstruję pierwszą odmianę. Jest to odmiana purpurę, czyli ta czerwona. Mamy tutaj, tak jak widać, pięknie wybarwionego buka kolumnowego, czerwonego, który również nadaje się na żywopłoty z tego względu, że bardzo długo utrzymuje liście, dopiero aż praktycznie na wiosnę część zrzuca. Także bardzo długo nam będzie to chroniło przed jakimiś wścibskimi sąsiadami. Tak jak tutaj widać, pięknie wybarwiony, już ładnie się opuścił, połowa maja. Troszkę może czasem być mączniak go chycić, ewentualnie jakaś mszyca, no to możemy zastosować jakiś tam oprysk, ale tak to nic mu się nie dzieje, jest to zwykłe drzewo. Także bez problemu możemy takiego buka czerwonego sobie kupić. Trzecim sposobem, moim zdaniem najładniejszym, jest posadzenie buka żółtego, kolumnowego. Tak jak tutaj widać, teraz też się pięknie opuścił. No, według mnie chyba najlepszym sposób na posadzenie i odgrodzenie się, czy to od drogi, czy to od sąsiada.
W zależności jak chcemy gęsto, no to wiadomo, tak tutaj też rośnie około 5 lat. Ten buk 5-4 lat, 4 lata, może nie jest jakoś najszybciej rośnie. Troszkę tak jak widać ma długie przyrosty, delikatnie opadające, także trzeba go też w początkowych latach podpierać jakimiś kijkami, a później to już wiadomo, jak nam już stężeje, no to już nie musimy nic zrobić. Był tu tylko, tak jak widać, skracany od góry, żeby się zagęścił na szerokość. Także kwestia 2-3 lat i będzie ładny tutaj żywopłot z tego buka żółtego zrobionego. Tak jak widać, piękna cytrynka. Można zastosować i będzie troszkę ciekawiej jak u sąsiada, który ma albo tuję brabant, albo tuję szmaragd. Tak jak widać, no pięknie się wybarwił. Czwartym sposobem, zaraz pokażę, który szybciej rośnie, jest posadzenie graba. Tak jak tutaj widać, troszkę ma liście przypominające orzech laskowy, ale tu jest akurat grab typowo też szpalerowy. Też bardzo fajnie wygląda, już bardziej taki jest kolor zwykłego drzewa, ale również nadaje się jak najbardziej na żywopłoty. Także jak nie chcemy tui szmaragd, tui brabant, chcemy jakieś liściaste drzewa, żeby się odgrodzić, to tak jak mówię, buk czerwony, buk żółty, kolumnowy, ewentualnie grab i mamy coś innego, coś ciekawszego, żeby się odgrodzić.